Są takie chwile, kiedy myślimy, że to nasze życie niewiele jest warte i niewiele znaczy. I tak naprawdę nic dobrego już się w nim nie wydarzy. Gdzieś utknęliśmy na zakręcie życia, mamy poczucie, że nie mamy dokąd iść, a tam, gdzie idziemy, tak naprawdę nic dobrego nas nie czeka. I czasami nawet nie musi być nasza wina, bo to bywa tak, że ponosimy konsekwencje wy- złych wyborów i grzechów innych ludzi. Tak jak dziecko alkoholika ponosi konsekwencje wyborów i nałogu swojego ojca. To nie jego wina, że ojciec pije, ale przez całe życie musi zmagać się z, konsek- z konsekwencjami tego, że ojciec pije. Bo takie jest życie. Czasami jednak jest tak, że spadają nas trudne chwile i doświadczenia, tragedie, nad którymi też nie mamy kontroli, nie mamy wpływu. Nagle rozpoczyna się kryzys, ktoś traci pracę i potem patrzy, jak na jego kuchennym stole rośnie sterta rachunków do zapłacenia. Odchodzą bliscy. Czasem odchodzą, czasem umierają, a my musimy dalej żyć samemu i radzić sobie z tym życiem w pojedynkę. A dlatego czasami bywa tak, że gdzieś po drodze tracimy swoje zdrowie i okazuje się, że tak zwyczajnie po prostu nie mamy siły, aby iść dalej. I w takich chwilach czujemy się bezradni. I myślimy, że najgorsze, co może się zdarzyć, to wtedy, kiedy to wszystko naraz spadnie nam na głowę. W jednym czasie, w jednym momencie. Ale tak naprawdę najgorsze jest to, kiedy w tych doświadczeniach dochodzisz do wniosku, że to sam Bóg cię opuścił. Że to On o ciebie nie dba, to sam Bóg cię zawiódł i stał się obojętny wobec ciebie, a nawet wrogi. Obojętny na twoje wołania, na twoje modlitwy i wrogi, bo zamiast pomagać, to rzuca ci kłody pod nogi. Mefiboszet doskonale znał te uczucia, ponieważ sam ich doświadczał. Jego imię znaczy tyle, co z ust wstydu, ponieważ całe jego życie było jedną wielką porażką.
i powodem do wstydu. Mieszkał na wschodnim brzegu Jordanu, w krainie, która nazywa się Lodebar, czyli kraina bez pastwisk, pustkowie, albo inaczej mówiąc, kraina niczego. I on był człowiekiem, człowiekiem znikąd, który nic nie miał i tak naprawdę zmierzał donikąd. I właśnie siedział przy swoim stole, na którym zawsze było mało jedzenia. Siedział w domu, który nie był jego własnością. Siedział, ponieważ nie mógł chodzić. A jeśli już chodził, to robił to z trudnością, ponieważ był kulawy na obie nogi. A najgorsze w tym wszystkim było to, że miał świadomość, że przy tym stole już długo nie posiedzi. Bo właśnie przygotował się do podróży. Prawdopodobnie ostatniej podróży swojego życia. Podróży, z której już nigdy nie powróci. Ma tylko krótką chwilę na to, aby pożegnać się ze swoją żoną i małym synkiem, aby w tę podróż wyruszyć. I ma tą świadomość, że w jego życiu było wiele złych dni, ale tak naprawdę ten jest najgorszy. Bo przed domem czeka na niego wóz. Wóz, który ma go zabrać do Jerozolimy na spotkanie z królem, z królem Dawidem. Król wysłał swoich żołnierzy z wezwaniem, że Mefiboszet ma się stawić przed jego obliczem. To dwóch żołnierzy przybyło i stoi koło jego stołu, aby go zabrać. Zabrać go do króla. A w jego przypadku takie spotkanie z królem może oznaczać tylko jedną rzecz. Wyrok śmierci. Bo cóż innego. Być może zastanawiacie się, co takiego Mefiboszet zrobił, że sam król Dawid może chcieć go zabić. Mefiboszet nie był buntownikiem, nie był przestępcą, nie był też zwykłym biedakiem. Tak naprawdę urodził się w dobrej rodzinie. Kiedyś był bogaty i zdrowy, a ludzie, którzy na niego patrzyli, mówili, ten dzieciak, ten dzieciak ma, ma świetlaną i dobrą przyszłość. Kiedy przyszedł na świat, to przyszedł na świat w niezwykłej rodzinie, bo to była rodzina królewska. Urodził się jako syn księcia Jonatana i wnuk ówcześnie panującego króla Saula, a więc sam był następcą tronu. Kiedy przyszedł na świat, to jego tata Jonatan wziął go na ręce, popatrzył na niego i mówi, to chłopiec, mój syn, pierworodny. I już oczami wyobraźni widział, jak pewnego dnia to on zajmie jego miejsce jako król Izraela. Ale po drodze wydarzyło się coś, co sprawiło, że te marzenia mogły się nigdy nie spełnić, ponieważ dziadek Mefiboszeta, ówcześnie panujący król Saul, był nieposłuszny Bogu. I Bóg podobno przysłał swojego proroka do niego i powiedział mu, że zamierza zabrać królestwo jemu i jego rodzinie i przekazać komuś innemu. A to oznaczało, że nikt z rodziny Saula nie będzie więcej królem, nie będzie panował. Saulowi to się nie podobało, zaczął rozglądać się dookoła i zastanawiał się, kto może być tym kimś, kto ma zająć jego miejsce. I zaczął podejrzewać Dawida, jednego ze swoich sług i generałów, dowódców wojskowych, więc robił wszystko, co mógł, aby go zabić.
A kiedy to się nie udało, zaczął go ścigać przez wiele lat, aby go wreszcie dopaść i zniszczyć. I tym sposobem Saul zniszczył Dawidowi jego młodość, najlepsze lata jego młodości. Więc Dawid, Dawid miał wszelkie postawy, aby nienawidzić Saula i jego rodzinę. Oczywiście mały Mefiboszet był zbyt mały, aby to wszystko zrozumieć i aby połapać się w tych wszystkich niuansach polityki pałacowej i zrozumieć skomplikowane relacje swego dziadka Saula. Też prawdę powiedziawszy, on niewiele pamięta z tamtych czasów, z tamtego okresu. Tak samo jak przez mgłę przypomina sobie swojego ojca Jonatana. A to po części dlatego, że często nie było go w pałacu. Bo to były złe i niespokojne czasy. Izrael od lat prowadził wojny z Filistyńczykami, z Filistynami, którzy coraz najeżdżali ich ziemię, to z północy, to z zachodu, plądrowali i zagrażali bezpieczeństwu kraju. A więc to były ciągłe wojny, walki i bitwy. I Saul i Jonatan często wyruszali na wyprawy wojenne, które trwały tygodniami. To było wtedy, kiedy mały Mefiboszet miał około pięciu lat. Była kolejna wyprawa. Saul i Jonatan wyruszyli, aby walczyć z Filistynami gdzieś koło góry Gilboa. Pięcioletni Mefiboszet został w pałacu pod opieką swojej opiekunki i bawił się na korytarzach pałacowych, biegając z drewnianym mieczem i goniąc Filistynów oczywiście. Kiedy nagle do pałacu przybiegł jeden z żołnierzy Saula. Był cały spocony, brudny, zmęczony i zdyszany i tylko jeden co wykrzyczał to klęska! Jonatan i Saul zabici! Uciekać! Filistyni nadchodzą! I nagle wybuchł, wybuchła panika w pałacu i popłoch. I ludzie zaczęli biegać bezładnie w jedną i drugą stronę. Każdy ratował samego siebie i to, co miał pod ręką. Opiekunka Mefiboszeta złapała go za rękę, po prostu za rękę i zaczęła po prostu biec, aby ocalić mu życie. Biegła tak szybko, że on nie mógł nadążyć, przewrócił się, otarł sobie kolano, zaczął płakać, ale nie było czasu, by go pocieszać, więc kobieta po prostu wzięła go na ręce i zaczęła nieść i biec do wyjścia. Ale wiecie, jak to jest? Ciężko się biegnie z pięcioletnim dzieckiem na rękach. Więc kiedy schodziła ze stromych schodów, po prostu pośliznęła się i upuściła Mefiboszeta, a on potoczył się w dół jak worek. Upadł na nogi. One się nienaturalnie wygięły. Poczuł straszliwy ból, coś trzasnęło, coś pękło i nagle zrobiło mu się ciemno w oczach. Stracił przytomność. Nie było czasu na to, żeby udzielać mu pierwszej pomocy. Ona znowu złapała nieprzytomnego chłopca i wyniosła go z pałacu. A potem przy pomocy dobrych ludzi udało im się jakoś dostać na wschodni brzeg Jordanu, do krainy Lo-Debar, byle dalej od stolicy, byle dalej od Filistynów.
Tam trafili do domu Makira, syna Amiela. To byli bardzo skromni, prości, biedni ludzie. Sami nie mieli za wiele, ale chętnie przyjęli małego księcia pod swój dach. Imię Makir znaczyło tyle, co zaradny, a Amiel to krewny Boga, więc lepiej trafić nie mogli tak naprawdę. Wtedy okazało się, że nóg Mefiboszeta już nie da się uratować. Nie było nikogo w okolicy, kto byłby w stanie jakoś na nowo poskładać. Po jakimś czasie się zrosły, ale źle się zrosły, także chłopiec nigdy już nie mógł chodzić normalnie. Był po prostu inwalidą. Nie mógł chodzić. A nie tylko stracił zdrowie, ale też stracił swoje całe życie, które znał. Dzieciństwo, ojca. I poznał gorzki smak tego, co to znaczy być sierotą i wychowywać się bez ojca. Nie tylko był niepełnosprawny i nie mógł chodzić, ale nie miał też tego oparcia, które ojcowie dają swoim dzieciom, tego poczucia bezpieczeństwa. Kiedy miał pytania, to nie mógł przyjść do swojego taty, aby z nim porozmawiać i usłyszeć jego opinię. Był zdany sam na siebie. Choć urodził się jako syn księcia, następca tronu, to jego życie polegało na tym, że pewnego dnia co najwyżej zostanie parobkiem u kogoś. Jednak te wszystkie problemy, jak ucieczka z pałacu, śmierć ojca, nawet ten wypadek tragiczny, to nie oznaczało końca kłopotów małego Mefiboszeta. Ponieważ król Dawid, Dawid został królem w południowej części Izraela, nad królestwem Judy. I to rozpoczęło walkę pomiędzy nim a zwolennikami dawnego króla Saula, między rodem Saula. I ta walka trwała siedem lat. I w czasie tych, tej siedmioletniej wojny jeden z krewnych Mefiboszeta, dokładnie jego stryj, Iszboszet, przy pomocy jednego z generałów został królem, obwołał się królem gdzieś tam na północy i toczył wojnę z Dawidem. Makir nawet myślał, czy by przypadkiem chłopca nie wysłać do jego stryja, bo przecież byłby z rodziną, bliżej swoich, ale Mefiboszet nie, prze, nie przepadał za stryjem, to raz, a po drugie, to nie był człowiek ani mądry, ani dobry, nie miał ani serca, ani rozumu, aby zająć się małym chłopcem, a tym bardziej, aby panować nad krajem. Ponadto Makir doszedł do wniosku, że lepiej trzymać chłopca z dala od wielkiej polityki i od tego konfliktu między rodem Saula i rodem Dawida, bo nie wiadomo, co z tego może wyniknąć. I miał rację.
Po jakimś czasie ten ród Saula zaczął topnieć, a Dawid zyskiwał na sile. W pewnym momencie jeden z generałów Iszboszeta go zdradził, przeszedł na stronę Dawida, a potem dwóch jego dowódców wojskowych związało spisek i go zabili w jego własnej sypialni, a potem jego głowę przynieśli królowi Dawidowi. I tym sposobem, kiedy mały Mefiboszet miał już dwanaście lat, król Dawid stał królem całego Izraela. A Makir i jego rodzina zastanawiali się, kto kolejnym z rodziny Mefiboszeta musi zginąć. Kogo król dopadnie. Bo oni znali obyczaje tamtych czasów. Jeśli król wstępował na tron, to najczęściej wybijał wszystkich z rodziny swojego poprzednika, aby nikt nie mógł mu zagrozić i odebrać mu koronę. Więc spodziewano się, że Mefiboszet może być następny. Tak więc ten chłopiec wzrastał w poczuciu lęku przed królem Dawidem, który był jego wrogiem, który zabrał mu jego rodzinę. Zabrał wszystko, co kochał i znał. I tak mijały lata. Po jakimś czasie Mefiboszet postanowił, że nie będzie sobie więcej zawracał króla, głowę, swojej głowy e, królem Dawidem i przestał o nim myśleć. Postanowił, że jakoś trzeba ułożyć sobie to życie na wygnaniu. Kilka lat później zakochał się. Zakochał się w córce Makira. Ona też jego pokochała. Potem był ślub. Piękny, ale bardzo skromny, bo przecież mieszkali w krainie Lodebar, w krainie niczego. Także za wiele nie mieli. A potem przyszedł na świat ich synek. Pierwszy syn Mika. I Mefiboszet po raz pierwszy poczuł się szczęśliwy. Chociaż był człowiekiem znikąd, który mieszkał w krainie niczego, to kiedy trzymał swojego syna na rękach i patrzył na niego, to poczuł, że taki, taki mały promyk światła wpadł w jego ciemne życie. Nagle poczuł się szczęśliwy, bo pomyślał, że ma rodzinę i ma dla kogo żyć. I kiedy myślał o swoim synu, to pomyślał, że chciałby dojść do tego momentu, kiedy ten, ten mały chłopczyk zostanie dorosłym mężczyzną. I kiedy, kiedy wreszcie dorośnie i założy swoją własną rodzinę, będzie miał żonę i dzieci i ma nadzieję, że będzie dobrym ojcem i dobrym mężem. Pewnie nie będzie miał za, za dużo, nie będzie bogaty, ale, ale najważniejsze, żeby był dobry, żeby był dobrym człowiekiem. Takie miał marzenia. Ale te marzenia się chyba już nigdy nie spełnią.
Bo osiemnaście lat po tym, jak Mefiboszet uciekał z pałacu, chociaż on nie myślał o Dawidzie, to jakimś sposobem Dawid pomyślał o nim. Przypomniał sobie o jego istnieniu i wysłał swoich żołnierzy, aby go sprowadzili do pałacu. Widać, król Dawid jest wytrwały i konsekwentny w ściganiu swoich wrogów i w tępieniu rodu Saula. No przecież ma powody. Tak więc Mefiboszet siedział za swoim stołem, obok którego stało dwóch żołnierzy. Siedział i wiedział, że długo już przy nim nie posiedzi. Bo ma tylko chwilę, żeby pożegnać się ze swoją żoną i synkiem. Jego żona stała tuż obok i przytulała małego Mikę. Stała i szlochała. A on, próbując ją pocieszyć, mówić: kochanie, wrócę, pojadę i wrócę. Chociaż sam w to nie wierzył. Ona szlochając patrzyła na niego, mówi: nie jedź, zostań. Ale też nie wierzyła w to, co mówi, bo przecież kiedy król każe, to nie możesz nie pojechać. A potem odwróciła się do tych żołnierzy i mówi: po co go zabieracie? Przecież to inwalida, on nie może chodzić, nikomu nic nie zrobi. Jeden popatrzy, mówi: rozkaz króla, czas jechać. Król każe, trzeba jechać. Więc wzięli go pod ramiona i zaprowadzili do wozu, pomogli mu się wgramolić na ten wóz. A kiedy tak właził na ten wóz z trudem, odwrócił się i po raz ostatni spojrzał na swoją żonę i syna. I nie ma wątpliwości, że to był najgorszy dzień jego życia, kiedy po raz drugi straci swoją rodzinę na zawsze. Jeśli kiedykolwiek Bóg wydawał się odległy i obcy, to właśnie to był ten dzień. Nie mógł oprzeć się myśli, że ten Bóg, o którym tyle słyszał, tak naprawdę jest przeciwko niemu, że o nim zapomniał. A jeśli o nim myśli, to jest obojętny, bo jest głuchy na jego wołanie i jest wrogi. Jest mu wrogi, ponieważ rzuca kłodę pod nogi. I nawet tam, w krainie niczego, go znalazł i dopadł. Żołnierze zabrali go do zamku, a potem prowadzili go do królewskiej sali tronowej, a bardziej wlekli na jego bezwładnych nogach. A on myślał o tym, że Bóg go zostawił i właśnie idzie po to, aby usłyszeć wyrok. Czekało go spotkanie z królem, królem Dawidem. A starożytny kronikarz to spotkanie opisuje w taki sposób. A gdy Mefiboszet, syn Jonatana, a wnuk Saula, przyszedł do króla, upadł na twarz i złożył mu pokłon. Mefiboszecie, ucieszył się Dawid. To właśnie ja, twój sługa, odpowiedział Mefiboszet. Wtedy Dawid zapewnił, nie bój się.
Bardzo chcę wyświadczyć ci łaskę ze względu na twojego ojca Jonatana. Zwracam ci całą posiadłość twojego dziadka Saula. Jeśli zaś chodzi o ciebie, to chciałbym, abyś zawsze jadał przy moim stole. Mefiboszet skłonił się i powiedział: czym jest twój sługa, że zwróciłeś na mnie, martwego psa, uwagę? Tymczasem król wezwał sa- e, sługę Saula, Sybę. Wszystko, co należało do Saula i do całego jego domu, zarządził, przekazuję synowi twojego pana. Będziesz uprawiał jego ziemię, ty, twoi synowie i słudzy, a zebrane plony będą zaopatrzeniem dla syna twojego pana. Będzie z nich korzystał, choć on sam, Mefiboszet, syn twojego pana, będzie jadał przy moim stole. Seba, Syba, który miał piętnastu synów i dwudziestu służących, odpowiedział królowi: postąpię dokładnie tak, jak mój pan, król, rozkazał swojemu słudze. Mefiboszet zatem jadał przy stole królewskim, jakby był jednym z synów króla. Choć był człowiekiem znikąd, zamieszkał w pałacu królewskim. Choć nie miał niczego, odzyskał dziedzictwo swojego dziadka Saula. Choć nie mógł chodzić, miał ludzi, którzy uprawiali jego ziemię. Chociaż był sierotą, jadał razem z synami króla. Mefiboszet nie mógł w to wszystko uwierzyć. Zastanawiał się, dlaczego to się tak stało. Dlaczego to mu się przytrafiło. Kiedy siedział przy królewskim stole i jadł kolejny posiłek, to poczuł, jakby nie tylko Dawid okazał mu łaskę, ale sam Bóg okazał mu łaskę przez Dawida. Ale ciągle nurtowało go to pytanie, jak to się stało, że on tu siedzi, że może siedzieć przy tym stole. Oczywiście bał się pójść do króla, zapytać się: Dawidzie, czemu mnie tu sprowadziłeś? Byłoby trochę niegrzeczne, a może nawet ryzykowne. Więc znalazł jednego ze starych sług Dawida. Takiego jednego, który pamiętał te czasy, kiedy Dawid jeszcze był sługą Saula. Pamiętał czasy Jonatana i Saula. I pyta się, słuchaj, jak to się stało, że, że Dawid mnie znalazł i sprowadził do pałacu? Dlaczego to zrobił? Ale stary sługa patrzy na niego i mówi, wiesz, on cię tak naprawdę wcale nie szukał. Nie szukał, bo nie wiedział, że istniejesz. Pewnego razu Dawid pyta się, czy jest jeszcze któryś z potomków Saula, czy żyje, żeby mógł mu wyświadczyć Bożą łaskę. Co takiego? Pyta Mefiboszet. Boża łaska dla potomków Saula? Jego wroga? No tak. Taki jest nasz król. I taki jest Bóg, który dał mu tę koronę i posadził na tronie. No ale dlaczego?
No ze względu na twojego ojca, Jonatana. Ale, ale co do tego ma mój ojciec? No bo widzisz, pewnie o tym nie wiesz, ale kiedyś twój ojciec Jonatan i Dawid byli bliskimi przyjaciółmi. Zawarli ze sobą przymierze, troszczyli się o siebie. Jonatan doskonale wiedział, że to Dawid będzie królem Izraela, a nie on. Wiedział i mu Dawidowi w tym pomagał. Troszczył się o niego, chronił go przed swoim ojcem. A kiedy nadszedł taki moment, kiedy widzieli się po raz ostatni i wiedzieli, że widzą się po raz ostatni, Jonatan miał jedną prośbę. Mówi: Dawidzie, wiem, że pewnego dnia będziesz królem. I wiem, że Bóg zniszczy wszystkich twoich wrogów. Ale proszę cię, proszę cię o łaskę dla moich dzieci. I król Dawid tej łaski mu nie odmówił. Powiedział, że nigdy nie odmówi łaski dzieciom Jonatana. Dlatego ty dzisiaj możesz siedzieć przy królewskim stole. Mefiboszet usłyszał to wszystko i schylił głowę i mówi: a ja myślałem, że to Bóg się ode mnie odwrócił. Że to Bóg o mnie zapomniał. Że Bóg stał się obojętny na moje wołania, a nawet wrogi porzucał mi kłody pod nogi. A łaskawy Bóg okazał mi łaskę przez swojego łaskawego sługę. Ha, to prawda, mówi sługa, ale ten Bóg jest jeszcze bardziej niesamowity niż myślisz. Bo nie wiem, czy wiesz, ale podobno ten Bóg powiedział naszemu królowi Jonatanowi, Dawidowi, że jeden z jego potomków będzie synem samego Boga. I on sprawi, że to królestwo nie będzie miało końca, będzie wieczne. Nie mogę sobie tego wyobrazić, ale, ale pomyśl tylko, jeśli nasz król Dawid jest tak wierny i łaskawy, że dotrzymuje słowa danego lata wcześniej i zaprasza do stołu tych, którzy nie potrafią na to zasłużyć, ani za to odpłacić, to jaki będzie ten królewski potomek, który będzie samym synem Boga? Mefiboszet nie znał odpowiedzi na to pytanie, ale jedno, co wiedział, to jest to, że Bóg okazał mu łaskę przez łaskawego króla, który sam tej łaski od Boga doświadczył. Bo tak to już jest, że ci, którzy doświadczyli wierności i dobroci Boga, umieją okazywać tę wierność i dobroć innym.
Ale ty powiesz, ja nie doświadczyłem. Nie doświadczyłem wierności i dobroci Boga, ani nawet ludzi. Ja ciągle mam poczucie, że Bóg jest przeciwko mnie. Moje życie jest porażką. Los rzuca mi kłody pod nogi. A Bóg w tym wszystkim jest obojętny. Głuchy na moje modlitwy i wołania. Nie słyszy mnie. A do tego często zachowuje się, jakby był okrutny i wrogi. Jakby po prostu uwziął się na mnie. I rzucał mi kłody pod nogi. Ja nie doświadczyłem. Mnie nikt nie zaprosił do królewskiego stołu, abym usiadł z, z dziećmi samego króla. Mi nikt dziedzictwa nie zwrócił. To nie jest moja historia. Ja nie wygrałem losu na loterii. Otóż, otóż nie. Ty też dostałeś zaproszenie. Bo dwa tysiące lat temu ten obiecany królewski potomek, potomek króla Dawida, Jezus Chrystus, przyszedł na świat, aby umrzeć i zaprosić cię do tego, abyś mógł stać się dzieckiem króla, dzieckiem samego Boga. A potem zaprosił cię do swojego stołu, do stołu, na którym stoi chleb i wino. Do królewskiego stołu, przy którym możesz siedzieć z innymi dziećmi króla. Mało tego, ten królewski potomek, Jezus Chrystus, dał ci dziedzictwo, którym jest życie wieczne. Dziedzictwo, które się nigdy nie kończy. A więc każdy z nas może doświadczyć wierności i dobroci Boga. A kiedy doświadczamy tej wierności i dobroci Boga, to to zmienia nasze życie, bo tak to już jest, że ci, którzy doświadczyli wierności i dobroci Boga, umieją okazywać tę do-, wierność i dobroć innym. A więc zamiast narzekać na swój los, kiedy uświadomisz sobie, co Bóg chce ci dać i ci daje, możesz żyć z wdzięcznością za dobroć Boga i pójść do tych, którzy tej dobroci potrzebują doświadczyć.